Lena Tkhorevska dla portalu FightSport. Lena, witaj. Szczęśliwa posiadaczka pasa wagi atomowej. Pas jest atomowy, jak widać. Powiedz, jak ci dzisiaj walczyło na gali PLMMA 29? Chyba szybkie zwycięstwo, nie spodziewałaś się chyba, że tak szybko to pójdzie.
No nie wiedziałam, czy to będzie szybkie zwycięstwo, czy nie. Byłam w 100% przygotowana, czułam się super.
Mhm.
Okres przygotowawczy przebiegł bardzo fajnie. Robienie wagi też bez problemów, więc byłam tak naprawdę pełna sił.
Właśnie to nie wymęczyło cię to robienie wagi, schodzenie tak nisko, bo to jest rekordowo chyba niska waga, tak?
No to była moja pierwsza walka w takiej wadze, ale wyszło na to, że czuję się w niej bardzo dobrze i na pewno wszystkie kolejne będą też w tej kategorii.
Mhm. Myślisz, że te 48 kg to jest taka kategoria, gdzie będziesz mogła rywalizować często z zawodniczkami, czy raczej trzeba czekać i szukać tych rywalek, bo one są tak, powiedziałbym, mikroskopijne w dzisiejszym świecie, że nie jest to takie, powiedzmy, łatwe znalezienie takiej solidnej przeciwniczki.
No nie jest dużo tych dziewczyn, mam nadzieję, że będę miała jakieś walki w przyszłości bliższej w tej kategorii. No, zobaczymy.
To jest najcenniejsze zwycięstwo w twojej karierze zawodowej, krótkiej, bo krótkiej, ale jednak parę walk już stoczyłaś, tak?
No myślę, że to jest jak do tej pory najcenniejsze zwycięstwo, bo jednak walka o pas, taka ważniejsza walka. Bardzo cieszę się, że udało mi się ją wygrać.
Czułaś tą presję teamu twojego Dzikiego Wschodu, jak to nazywacie siebie?
Nie, presji nie czułam, czułam bardziej wsparcie i taki spokój.
Mhm. Nie obawiałaś się, że ta walka może się potoczyć nie tak, jak planujesz i byłaś przygotowana na wszystkie warianty?
No, każda walka może się potoczyć w różny sposób tak naprawdę, więc byłam przygotowana na wszystko.
Mhm.
Głównie na stójkę. No, dobrze, że potoczyło się tak jak.
Poprawiasz tą stójkę, czy raczej starasz się, powiedzmy, ją traktować jako przejście później do parteru, tak jak dzisiaj to widzieliśmy? Sprowadzenie, założenie duszenia czy dźwigni i zakończenie walki bardzo efektownym poddaniem?
Cały czas pracuję zarówno nad stójką, cały czas robię parter, cały czas robię zapasy, więc nie to, że skupiam się na konkretnej płaszczyźnie, tylko pracuję nad wszystkim.
Długo będziesz odpoczywać po tym zwycięstwie?
Myślę, że nie, bo taki czuję niedosyt treningów ciągle. <laughs> Myślę, że szybko wrócę na matę.
Chciałabyś toczyć walki często, czy raczej tak, powiedzmy, takie budować napięcie i wyjść raz na, powiedzmy, 3-4 miesiące? Jak ty to widzisz?
No ja myślę, że częściej jak to na 3 <laughs> miesiące to nie ma co, bo jednak chciałabym do każdej walki być dobrze przygotowana.
Mhm.
No ale takie 3 walki w roku to myślę, że taka optymalna liczba.
Teraz roztrenowanie, czy od razu przejdziesz, powiedzmy, do jakichś przygotowań czy zawodów, bo pewnie masz coś w planach dalej, tak?
Myślałam nad tym, żeby wystartować sobie w jiu-jitsu w ramach odpoczynku, <laughs> roztrenowania.
Mhm.
No zobaczymy, jak to będzie.
Lena, gratulujemy, cenne zwycięstwo, tak jak powiedziałaś, udźwignęłaś presję, team cię wspierał, gratulujemy teamowi, myślę, że najbardziej chyba zadowolony jest Łukasz, może on wygląda nawet na bardziej zadowolonego od ciebie <laughs> z tej walki, Nie odniosłaś żadnych obrażeń, przeciwniczka chyba też nie i to jest chyba najważniejsze dzisiaj, prawda?
No w sumie tak.
Dziękujemy, Lena Tkhorevska dla portalu FightSport. Do zobaczenia na kolejnej gali.
Dzięki.